Cześć, witajcie, z tej strony Piorun. Dzisiaj będę wyjeżdżał do Biłgoraj, województwo lubelskie. Jest niedaleko Zamości, miejscowość Zamość. Parę kilkanaście kilometrów chyba za Lublinem, jeżeli dobrze mówię. I no, trasa, zaraz wam powiem ile. 12 godzin rowerem, samochodem 2 godziny 38. O kurde, 234 km. No, więc dzisiaj po prostu taki wyjazd mamy. 8:30 stąd wyjeżdżamy, więc na 10 będziemy coś takiego. Takie udało się po prostu taką robotę dzisiaj ogarnąć, że będzie akcja tam. Tutaj prawdopodobnie gdzieś wieża BTS będzie do naprawy i to jest temat dzisiejszego wyjazdu. Więc jak coś się uda, to wam nagram z tamtego już terenu.